Córka Witolda Paszta pójdzie do sądu? Rynkowski i Skolarski nie będą mieć z nią szans. Jakiś czas temu córka Witolda Paszta złożyła w Urzędzie Patentowym wniosek o zastrzeżenie nazwy zespołu Vox, a także znaku graficznego grupy. O całej sprawie poinformował niedawno w swoich social mediach Konrad Skolarski, który jest synem Marka Skolarskiego odpowiedzialnego za założenie zespołu. Według mężczyzny to jego ojciec oraz Ryszard Rynkowski wymyślili nazwę zespołu. Czy to oznacza, że sprawa trafi do sądu? Konrad Skolarski oburzony poczynaniami córki Witolda Paszta. Konrad Skolarski w swoim najnowszym wpisie w social mediach poinformował, że Natalia Paszt złożyła wniosek o zastrzeżenie nazwy zespołu. Syn założyciela grupy wyraził w sieci swoje oburzenie. Według niego to jego ojciec oraz Ryszard Rynkowski wymyślili nazwę Vox, posłuchaj. Oto Natalia Paszt, córka zmarłego niedawno członka zespołu Vox, złożyła w Urzędzie Patentowym zastrzeżenie nazwy zespół Vox, Grupa Vox. Zastrzegła też znak graficzny. Rości sobie prawo do dorobku znakomitego zespołu, który zmienił realia polskiej muzyki rozrywkowej. Wygrywał festiwale i konkursy w kraju i za granicą. Powielane są też kłamstwa, jakoby to Witold Paszt był założycielem Vox i jego liderem. Prawda jednak wygląda zupełnie inaczej, pisał w sieci syn Skolarskiego. Konrad Skolarski wyjawił prawdę na temat Vox. To mój tata wspólnie z Ryszardem Rynkowskim wymyślił nazwę grupy, to on wymyślił wizerunek grupy, logo, akceptował kompozycję, zatrudnił choreografów, nauczycieli tańca, wymyślił ruch sceniczny.
To on ubrał członków grupy osobiście, ściągając materiały na garnitury z Berlina. Młodsi ludzie nie pamiętają, że wówczas był problem ze zdobyciem w kraju papieru toaletowego, on szukał krawca, który uszyłby kostiumy. To mój ojciec pisał teksty hitów, zaś muzykę komponował Ryszard Rynkowski. To mój ojciec dobierał aranżerów, Jerzy Jarosław Dobrzyński, Aleksander Maliszewski oraz współwykonawców, Janusz Koman Koman Band, Aleks Jafia, Zbigniew Górny i wielu wybitnych muzyków. Ci wszyscy wielcy ludzie żyją i w każdym momencie mogą potwierdzić, jak było. Skolarski pójdzie wyjaśnić sprawę do sądu. W dalszej części syn muzyka poinformował, że wraz z Ryszardem Rynkowskim wynajął prawnika, który zajmie się całą sprawą. Mężczyźni domagali się sprostowania informacji oraz wycofania dokumentu złożonego przez córkę Paszta w urzędzie patentowym. Niestety nie otrzymali odpowiedzi na swoje pismo. Wynajęliśmy z Ryszardem Rynkowskim prawnika, który dotarł z naszym pismem do córki pana Paszta, roszczącej sobie prawo do dorobku pierwszego Vox. Po odejściu mojego taty w tysiąc dziewięćset osiemdziesiątym czwartym roku oraz po odejściu Ryszarda zespół zaczął zajmować się graniem nieco bardziej świetlicowym. Domagaliśmy się sprostowania fałszywych informacji oraz natychmiastowego wycofania wniosku o rejestrację. Do dziś nie dostaliśmy odpowiedzi od prawnika pani Paszt, napisał w sieci Konrad. Na koniec długiego wpisu syn Marka Skolarskiego zwrócił się do muzyków grupy Vox. Zachęcił ich do wyrażenia własnej opinii na ten temat w sieci. Cierpliwość ma swoje granice, dlatego tą drogą ostrzegam po raz ostatni, proszę wykonać nasze żądania oraz zaniechać kłamania oraz kalania dziedzictwa grupy. W przeciwnym razie będzie proces. A muzyków grających z Voxem zachęcam do wyrażenia swojej opinii, zagroził syn Skolarskiego.